Cześć! Jak wasze samopoczucie dzisiaj? Spoko, fajnie. Ja wam powiem, że występując w maju po raz pierwszy na tej konferencji, tak się stresowałam, że w mojej głowie pojawiało się pytanie, po co ja to sobie robię? I <laughs> sytuacja się powtarza. Znowu stoję na tej scenie i nie wiem, czemu to sobie robię. W maju całe moje wystąpienie poświęciłam przepisowi na stworzenie rolki idealnej i przez 18 minut mówiłam tylko o rolkach. Chciałam, żeby to wystąpienie było bardziej różnorodne, dlatego przygotowałam 17 social mediowych lifehacków. Niektóre przyspieszą i ułatwią waszą pracę, inne pozwolą przyszpanować. Jestem przekonana, że każdy z was znajdzie chociaż 3 social mediowe lifehacki, które wykorzysta w swojej pracy. Na końcu zagłosujemy na wasz ulubiony, co? Dlatego będę was prosiła, żebyście zapamiętali jeden numer tego, który spodoba wam się najbardziej. Lifehack pierwszy. Czy jak robicie Insta Stories z poziomu Instagrama, to zajmuje wam to wiele czasu, a dodatkowo trudno jest zachować spójność i trzymać się identyfikacji wizualnej marki, no bo po pierwsze, za każdym razem, kiedy na przykład udostępniamy jakieś zdjęcie z galerii na Insta Stories, to Instagram automatycznie podkłada nam tło na bazie barwy zdjęcia, no a przede wszystkim nie możemy sobie zapisać naszych kolorów, tak żeby używać ich jako tło czy jako napisy. Jest na to sposób. Wystarczy, że stworzycie w swoim telefonie dedykowany folder, w którym umieścicie brandboard waszej marki. Logo marki, barwy marki i wszelkiego rodzaju elementy wizualne. I teraz za każdym razem, kiedy robicie Insta Stories, to kopiujcie sobie ten brandboard, wklejajcie na Instagrama i za pomocą pipety ściągajcie sobie kolory tak, żeby móc je później ustawić jako tło lub wykorzystać w barwach napisów. A później po prostu usuwajcie ten brandboard i macie gotowe, spójne Insta Stories. Lifehack drugi. Macie wrażenie, że w ostatnim czasie wasze treści nie docierają do szerokiego grona odbiorców na Instagramie? Że rolki, które tworzycie, nie są widziane przez nową widownię, a treści nie są proponowane w aktualnościach? Zanim zaczniecie zrzucać winę na algorytm Instagrama, to rozważcie te dwie rzeczy. Po pierwsze, oczywiście zastanówcie się, czy treści, które tworzycie, na pewno są interesujące i wartościowe z punktu widzenia odbiorcy. A po drugie, zweryfikujcie, czy Instagram może czasem nie nałożył na wasze konto jakichś ograniczeń. Jak to zrobić? Wystarczy, że na Instagramie wejdziecie w ustawienia i prywatność, a następnie status konta. I teraz zweryfikujcie, czy w każdym okienku oby na pewno macie zielony ptaszek. Jeśli nie, może to oznaczać, że na którymś etapie waszej twórczości coś przeskrobaliście. Złamaliście regulamin Instagrama i teraz on w obawie przed tym, że zrobicie to ponownie, ogranicza wasze kolejne treści. Lifehack trzeci. Jeśli chcecie, żeby wasze konto na Instagramie i TikToku pozycjonowało się lepiej, to nie powielajcie w nim nazwy i nazwy użytkownika. W nazwie użytkownika najlepiej jest umieścić nazwę waszej marki lub imię i nazwisko, jeśli jest to marka osobista. Natomiast w nazwie najlepiej jest umieścić słowa kluczowe związane z waszą branżą, niszą, tematyką, produktami czy usługami.
Dzięki temu Instagram będzie proponował wasze konto w wyszukiwaniach, TikTok zresztą też, za każdym razem, zarówno kiedy ktoś już was zna i szuka konkretnie was, jak i wtedy, kiedy po prostu szuka marki lub konta o konkretnej tematyce. Tylko jak się teraz w tej chwili będziecie szarpać na zmianę nazwy, to musicie wiedzieć o tym, że na TikToku nazwę użytkownika możemy zmienić raz na 30 dni. Natomiast nazwę raz na 7 dni. Na Instagramie z kolei zarówno nazwę, jak i nazwę użytkownika możemy zmienić raz na 14 dni. Dlatego podejmijcie mądre decyzje, a przede wszystkim uważajcie na literówki, żeby wasze konto przez pół miesiąca nie wyglądało tak lub tak. Lifehack czwarty. Oprócz samego uzupełnienia słów kluczowych w nazwie, jeśli chcecie, żeby wasze konto pozycjonowało się lepiej na Instagramie, to warto pozwolić Instagramowi, żeby proponował wasze konto wtedy, kiedy odbiorcy przeglądają inne konta na Instagramie, niekoniecznie o tej samej tematyce. Panie Robercie, wyświetlać się jako konto proponowane pod sprawnym marketingiem? Good job. I jeśli wy chcecie być jak Robert Makłowicz, to warto wejść na Instagrama ze strony desktopu, a następnie wejść w zakładkę Edytuj profil i następnie upewnić się, że macie włączoną funkcję Pokaż propozycję konta w profilach. Dzięki temu wasze konto będzie proponowało się pod innymi kontami. Lifehack piąty. Udostępnianie rolek na Insta Stories to jest taka sytuacja, w której nie da się mieć ciastka i zjeść ciastka. Już tłumaczę. Według Johna Juszaja, byłego menadżera IGTV na Instagramie, każda rolka czy każde wideo z Instagrama, czy to właśnie rolka, czy film z IGTV, udostępnione na Insta Stories automatycznie zlicza do swoich wyświetleń wszystkie wyświetlenia Insta Stories. Nie musi ono nawet zostać z poziomu Insta Stories kliknięte. Wystarczy, że zostanie wyświetlone.
I don't know if you saw this launch about 3-4 months ago. We made a change to how IGTV videos are shared in stories. So before, you'd hit the paper airplane icon, the IGTV video would go in your stories and it would just be this like static image, not that exciting. And we really pushed to say, okay, if creators are sharing these videos in their stories, can we count their views? And we now have the ability that if you share your IGTV video in stories or somebody else shares your video in their stories, all those views count on your IGTV video as well.
Wow. So even if I posted up like a 7-minute video and just 15 seconds of it plays in my stories, that counts as a view.
Right, because it's consistent with feed as well, right?
That's cool.
Because that first 3 seconds is the view. So we were like, if it's counting in feed, let's make a case for it to count in stories. And we were able to get that launched. So now anybody who shares in stories, it's almost like a 3-for-1 special. You get a view from feed, you get a view from stories, and you get a view from the IGTV standalone app and anywhere else that video is being discovered.
Dlatego warto rolki na Insta Stories udostępniać jak najczęściej. Jest tutaj jednak jedna smutna wiadomość, ale to jest bardziej moje spostrzeżenie, ponieważ zauważyłam na różnych kontach, że w momencie, kiedy udostępniamy rolkę na Insta Stories, to cały ten set Insta Stories ma nieco gorsze wyświetlenia niż nasze Insta Stories zazwyczaj. Myślę, że to jest sprawa bardziej indywidualna i po prostu polecam sprawdzić to u Was. Natomiast w sytuacji, jeśli faktycznie tak będzie, przed udostępnieniem rolki warto zastanowić się, czy danego dnia mamy coś wartościowego lub sprzedażowego do udostępnienia na Insta Stories i zależy nam, żeby maksymalnie wykorzystać ten potencjał liczby odbiorców, czy jednak bardziej zależy nam na promocji rolki na Insta Stories, nawet na rzecz tego, że ogólnie wyświetlenia będą odrobinkę gorsze niż zazwyczaj. Lifehack szósty. Z poprzednim lifehackiem wiąże się kolejny, a mianowicie, skoro każda rolka udostępniona na Insta Stories zbiera do siebie wyświetlenia z Insta Stories, no to warto zastanowić się, w jaki sposób udostępniać te rolki, żeby odbiorcy chcieli je oglądać. Ja bardzo często spotykam się na Instagramie z praktyką udostępniania rolki i zasłaniania jej takim ogromnym gifem, żeby odbiorcy czasem nie zobaczyli, co tam jest. Ale po co? Skoro wyświetlenia rolki liczone są po 3 sekundach oglądania, niezależnie czy z poziomu rolki, czy z poziomu Insta Stories, to powinniśmy wręcz zachęcać odbiorców, żeby oni chcieli ją obejrzeć, a nie odbierać im tę możliwość poprzez zasłanianie. I możemy to zrobić na przykład w taki sposób, kiedy dodajemy krótkie hasło zachęcające do obejrzenia rolki albo pytanie, na które ta rolka odpowiada. Lifehack siódmy. Jeśli chcecie mieć lepsze wyświetlenia na Insta Stories, to po prostu zniknijcie z niego na 24 godziny. Ale to nie jest taki lifehack, który polecam Wam stosować notorycznie, czyli publikować, znikać na 24 godziny, publikować, znikać na 24 godziny, publikować i znowu znikać, bo budowanie świadomości marki wśród odbiorców jest jeszcze ważniejsze i po prostu powinno nam zależeć na tym, żeby mieć styczność z odbiorcami jak najczęściej. Natomiast jeśli raz na jakiś czas zdarzy się taka sytuacja, że macie do ogłoszenia mega ważną wiadomość na Insta Stories, albo chcecie coś sprzedać poprzez Insta Stories, bo rusza wasza kampania sprzedażowa, albo jesteście influencerami i macie po prostu publikację dla klienta i zależy wam, żeby tego dnia mieć dobre wyświetlenia, to zniknijcie sobie na 24 godziny, a później publikujcie jakby nigdy nic. Lifehack ósmy. Czy są tutaj osoby, które nadal zwlekają z wejściem na TikToka ze względu na brak kontentu wideo? Coś ten? Chciałam wam powiedzieć, że TikTok to już nie jest od dawna samo wideo, bo publikowane są na nim też publikacje zdjęciowe i graficzne, jak zresztą widzicie na załączonych obrazkach. I publikujemy je dokładnie w ten sam sposób, jakbyśmy publikowali film, z tym, że wybieramy po prostu kilka grafik, pod które później podkładamy muzykę. I to nie jest lifehack sam w sobie, bo lifehackiem jest tutaj to, żeby wykorzystywać treści, które już pojawiły się jako karuzele graficzne na waszym Instagramie, czy po prostu wasze Insta Stories. I voilà, macie content na TikToka. Jeśli chodzi o taki content zdjęciowy czy graficzny, to on wcale nie odstaje od contentu wideo. Na TikToku oczywiście.
Lifehack dziewiąty. Badacie swoją niszę i chcecie sprawdzić, jakie tematy są w niej ogólnie najbardziej wiralowe lub jakie tematy są modne w danym momencie. Wykorzystajcie do tego filtrowanie na TikToku. Wystarczy, że wejdziecie w wyszukiwarkę na TikToku i wpiszecie hasło związane z waszą marką, a następnie klikniecie w prawym górnym rogu trzy kropeczki i filtrowanie. I teraz jeśli chcecie zobaczyć treści, które są modne obecnie, to wybierzcie w filtrach licznik polubień i ten tydzień. Natomiast jeśli chcecie ogólnie zobaczyć, co było wiralowe w długim okresie czasu, to wybierzcie w filtrach licznik polubień i ostatnie 6 miesięcy. Dzięki temu zobaczycie content, który miał najwięcej wyświetleń, najbardziej angażował i po prostu najlepszy content, którym warto się zainspirować, niezależnie czy na TikToka, czy na Instagrama, czy inne platformy. Lifehack dziesiąty. A jeśli zamiast weryfikowania całej niszy chcecie sprawdzić, co jest wiralowe na kontach waszej konkurencji na Instagramie, to ja wam polecam stronę Viral Finder, gdzie po wpisaniu nazwy konkretnego konkurenta pokażą wam się jego najbardziej wiralowe posty, rolki i karuzele. I możecie też sobie tutaj charakteryzować content, czy chcecie zobaczyć ten, który był najchętniej komentowany, czy ten, który miał największe zaangażowanie, czy po prostu najwięcej wyświetleń. Lifehack 11. Dwoisz się i troisz, żeby twoi odbiorcy na Insta Stories chcieli je oglądać, natomiast nadal nic? W takiej sytuacji warto popracować nad waszą każdą pierwszą publikacją na Insta Stories i potraktować ją jak taki łapacz uwagi, który ma po prostu zachęcić odbiorcę do dalszego oglądania. Warto w nim uwzględnić czynnik ludzki, emocje, wzbudzenie zainteresowania tematem, a także zajawienie, co pojawi się na kolejnych Insta Stories. Czyli jeśli chcecie zrobić pierwszą publikację, która ma łapać uwagę, to nie róbmy jej tak, a raczej tak. Lub ewentualnie tak. To jest zdjęcie, które początkowo w ogóle nie miało się tutaj pojawić, ale jak je zobaczyłam, to wiedziałam, że ono musi być moim własnym, prywatnym memem. Natomiast jest to dobry przykład, bo mamy tutaj lukę informacyjną i kiedy odbiorca zobaczy taką publikację, to ma jednak ochotę kliknąć kolejne Insta Stories, żeby zrozumieć, co autor miał na myśli. Lifehack 12. Nie ma tutaj konkretnych danych, bo różne źródła podają nam bardzo różne informacje, natomiast mniej więcej 50-60% użytkowników Instagrama i 85% użytkowników Facebooka przegląda je bez dźwięku. Dlatego jeśli planujemy opublikować content, który jest mówiony, to warto zadbać o to, żeby pojawiały się na nim napisy. W przypadku Insta Stories to naprawdę wystarczy krótki tytuł oraz napisy, które mniej więcej opowiadają o tym, co my powiedzieliśmy. Powiedziałabym, że w przypadku Insta Stories totalnie nie jest tutaj wymagana całkowita transkrypcja naszego filmu. Natomiast jeśli zależy Wam na całkowitej i automatycznej transkrypcji, czy to do Waszych rolek, TikToków, czy na Insta Stories, to polecam Wam do tego dwie aplikacje. Liro i captions. Lifehack 13. Nagrywacie wideo telefonem w sztucznym świetle i widzicie, że miga wam ekran? Jest to tak zwany flicker, czyli sytuacja, w której liczba klatek na waszym filmie nie jest kompatybilna z częstotliwością światła. Co możemy zrobić w takiej sytuacji? Wystarczy, że wejdziecie na telefonie w ustawienia aparatu, a następnie włączycie pokazywanie formatów PAL, a później 4K, 25 klatek na sekundę PAL. I w tym momencie wasze wideo będzie dostosowane do częstotliwości światła w Europie i kiedy wrócicie do nagrywania, powinno być już wszystko ok. Lifehack 14. To logiczne, że nie każdy odbiorca, który wyświetli waszą pierwszą publikację na Insta Stories, dotrwa też do ostatniej, no bo odbiorcy wychodzą z Insta Stories w trakcie oglądania. Natomiast jeśli faktycznie zauważacie bardzo często drastyczną różnicę wyświetleń między osobami, które wyświetliły pierwsze a ostatnie Insta Stories, to warto popracować nad różnorodnością kontentu, tak żeby odbiorca wraz z każdą publikacją miał nowy bodziec i się do tego przyzwyczaił, że to u nas znajdzie. Czyli zamiast publikować na przykład zdjęcie, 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 możemy opublikować najpierw backstage do wideo, dwa zdjęcia z opisami, następnie film mówiony lub film z oryginalnym audio, a później opinię klienta, zrzut ekranu, czy na przykład jakiegoś newsa z głosowaniem lub ankietą. I idealnie robi to Pamela Reif.
Said I was a man. All I ever needed was a plan. Tell JK that I'm still rolling.
I na końcu opinia.
Wir hatten noch sehr viel Zucchini. Deswegen habe ich mir gedacht, wir machen mal wieder Zucchini-Lasagne. Habe ich oben in der App Lasagne eingegeben. Dann kommen wir hier raus und wir machen die da.
I tutaj znowu mamy wiadomość lub opinię po obejrzeniu fajnego przepisu. Więc to Insta Stories oprócz tego, że było fajne i różnorodne, to jeszcze sprzedawało. Lifehack 15. Automatyzacja i boty na Messengerze i na Facebooku już raczej na nikim nie robią wrażenia, natomiast automatyzacja na Instagramie będzie zyskiwała na popularności i warto zaprzyjaźnić się z nią już teraz. Dlatego jeśli chcecie zautomatyzować sprzedaż za pomocą wiadomości prywatnych na Instagramie albo automatycznie pozyskiwać leady na Instagramie lub wysyłać automatyczne wiadomości na najczęściej zadawane pytania lub wysyłać automatyczną odpowiedź za każdym razem, gdy ktoś oznaczy Was na swoim Insta Stories lub zareaguje na Wasze Insta Stories, to wykorzystajcie do tego ManyChat, który będzie wysyłał automatyczne wiadomości do odbiorców za każdym razem, gdy ci wykonają pożądane przez Was działanie. I może to na przykład wyglądać tak, że ktoś skomentuje Wam post konkretnym słowem, a Wasze konto automatycznie wysyła wiadomość. Lub może to wyglądać tak, że ktoś do Was napisze na DM-ie jakieś konkretne słowo i wtedy Wasze konto wysyła mu informacje, dalsze kroki i linki. Warto jeszcze dodać, że ManyChat jest oficjalnym partnerem biznesowym Mety, więc połączenie z nim swojego konta na Instagramie jest całkowicie bezpieczne.
No i przeglądając stronę ManyChatu trafiłam na taką informację, że twórcy twierdzą, że ManyChat prowadzi do 60% sprzedaży na Instagramie. Statystyka tak zwana z dupy. ManyChat mówi, że twórcy twierdzą, ja mogę powiedzieć, że ManyChat twierdzi, ale prawda jest taka, że automatyzację widzimy już na Instagramie i będziemy ją widzieć jeszcze częściej. Lifehack 16. Jeśli jesteście twórcami lub osobami odpowiedzialnymi za konta marek w mediach społecznościowych, to wcale nie musicie ciągle wymyślać nowych treści. Przecież my sami nie pamiętamy, co publikowaliśmy miesiąc temu, a co dopiero nasi odbiorcy, którzy nawet nie widzą każdej naszej treści po kolei. Dlatego warto zaprzyjaźnić się z recyklingiem treści i ponownie wykorzystywać to, co już się kiedyś sprawdziło. I na Instagramie jest na to bardzo przyjemny lifehack, bo kiedy wejdziecie w statystyki, a następnie udostępnioną przez Was zawartość w ciągu ostatnich 6 miesięcy, to możecie przejrzeć swoje najbardziej wiralowe rolki, posty i Instastories, które najlepiej angażowały odbiorców. I w ten sposób możecie spisać te tematy i z kontentu, który już powstał, stworzyć całkowicie nowy kontent. Lifehack 17. Tworzycie 15. treść danego dnia i mózg wam paruje. Potrzebujecie świeżego spojrzenia na sprawę, propozycji nowych tematów, czy nawet synonimów do słów, które do tej pory pojawiły się w waszym copy. Wykorzystajcie do tego stronę Copy AI, która jest takim social mediowym czatem GPT i pomoże wam w sytuacjach, kiedy potrzebujecie na przykład stworzyć nagłówek na bloga, potrzebujecie zrobić opis do postu na Instagramie czy na Facebooku, lub także pomoże wam nawet zrobić opis produktu na stronę www, a nawet napiszę personalizowanego maila, ale szczerze powiedziawszy, nigdy tego nie testowałam i nie uważam, żeby to było potrzebne. Tak czy siak, jeśli potrzebujecie inspiracji na copy i chcecie się zainspirować w bardzo prosty sposób, ta strona będzie idealna. No dobra, to który lifehack był waszym ulubionym? 15. Szczerze, zupełnie nie pamiętam, co tam było. Sprawdźmy to. A jeszcze jakieś inne propozycje są? A dobra, czekajcie. 15 ManyChat, to jest super. 10. Zerknijmy, co było 10. lifehackiem. Sama nie radzę sobie z moją prezentacją. A ktoś pamięta, co było tym 10. lifehackiem? Dzięki. Jakie treści są wiralowe na profilach twoich konkurencji? Dobra, to jeszcze jeden na zakończenie. Co jeszcze wam się spodobało? Żebyśmy wszyscy sobie odświeżyli. Pierwszy o spójnym Insta Stories. Też go lubię, bo mi mega ułatwia robotę. No to tyle. Dziękuję wam bardzo.